Siemano. Pamiętacie moją poprzednią przeróbkę tego kowadełka? Zmieniłem to z, z tego zwykłego uchwytu na bity na nasadki plus bity, dwa w jednym. Można też zmienić na same nasadki, będzie mocniejsze wykonanie. No i padły takie pytania, czy zieloną da się tak zrobić. I tak mnie to zastanawiało, bo kiedyś miałem tą zieloną zakrętareczkę. No i dlatego, dlatego zakupiłem tą wkrętarkę, zakrętarkę. Mamy zieloną. Zobaczymy, czy się da ją przerobić. Zmienimy tutaj kowadełko. Także mam już tutaj zakupione kowadełko, pierwsze lepsze z aukcji. Na sztukę naszykowałem sobie jakiś tam podkładek w garażu. Trochę tulejek pokombinowałem. Mam nadzieję, że to się uda, bo nie wiem, jakie wymiary są w tej zielonej, nic nie rozbierałem, nic nie wiem na ten temat. Dlatego tak będziemy tutaj metodą prób i błędów. Ewentualnie będziemy coś tam na szlifierce sobie toczyć. Niby toczyć, nie mam tokarki, ale tutaj co mogłem, to u tokarza dorobiłem sobie na oko. Tak, wiem, chłop w szpitalu umarł na oko, ale no... E, no zobaczymy, czy się uda to nam. Czy to jest to samo w, w tej główce, co i w tej było. Możemy to potem porównać, bo mam stare, stare elementy jeszcze tego. Dlatego, dlatego może przystąpimy do rozbierania.
Teraz jak widzicie, wybiłem tą tulejkę oryginalną, ale tak patrzę na nią, że no te moje są bezużyteczne, bo przelatują, a one takie, takie coś szło właśnie do tej czarnej. No a tutaj chyba wychodzi, że będzie prościej i wystarczy ją rozwiercić. No to dlatego ją teraz będę musiał z powrotem e, wbić w tą główkę i po prostu rozwiercić e, na zadany rozmiar kowadełka. Tu mamy dosyć duży otwór, więc, więc to będzie jak lala. Także tu jest dużo prościej, czyli już nie trzeba dorabiać sobie tutaj. Wystarczy tutaj sobie rozwiercić na odpowiednią średnicę. Teraz zobaczymy, jaka to jest średnica, bo nie pamiętam.
To musimy rozwiercić na osiemnaście milimetrów. osiemnaście milimetrów. No to dobra, trzeba wbić to z powrotem i, i lecieć z tym. A myślałem, że to będzie trudniej. No, to jak tak, to trzeba podkładki też na osiemnaście roz, rozwiercić. No dobra, wbijam to z powrotem i biorę się do, do wiercenia nasz, nasz wiertarce stołowej. No nie wiedziałem tego, bo robię to na żywca, więc, więc jak widzicie, jak jest.
Dobra, mamy kowadełko już dorobione, przerobione, tulejka wciśnięta, e, otwór pogłębiony oczywiście. Jak widzicie, wszystko pasuje. Wszystko gra i burczy. Podkładkę stosujemy tą samą, skoro tamto kowadełko tak pracowało, więc to też będzie. E, to musimy zwiększyć tylko średnicę, chociaż może i tak się nabije nam. O, może i wejdzie tak, tak. To jest uszczelnienie jakieś tam niby, więc niech będzie tak jak ma być. Odwrotnie założę. No i co? Smarujemy to główkę całą w środku tu. Następnie montujemy kowadełko. Zaraz przystąpię do złożenia tego, także e, zakrętareczka będzie do sprzedania. Jest to nowa, no tylko tyle co tutaj jest e, używana w chwili montażu. Oczywiście jest do sprzedania i każdy musi zaakceptować fakt, że w tej chwili już ona straciła gwarancję, nie? Żeby nie było. I od razu mówię, stare części nie ma problemu, zwrócę wam. Chcecie, to potem sobie to przekładajcie. Także i tak wam tego nie uznaję, bo tu macie rozwiercenie tej tulejki. W poprzedniej wersji trzeba było tulejkę dorabiać, tu wystarczy rozwiercić na szerokość kowadełka. No, można zrobić, że stoczymy sobie kowadełko, ale i tak trzeba będzie tu rozwiercić. Tak czy tak, więc, więc na jedno wychodzi.
Kupiłem ją w celu właśnie zrobienia filmu, pokazania wam, że się da. Nawet nie wiedziałem sam, jak to wyjdzie, bo to e, pierwszy raz robiłem. Wcześniej już robiłem dla kolegi sobie taką e, tą czarną, więc więc no tam to było inaczej, to jest inaczej. No, na razie testu żadnego nie będę robił. Na pewno będzie dużo lepiej to odkręcało, wygodniej. No to chodzi bardziej niż, niż w tamtej odsłonie, że tak powiem, nie? No dobra, lecimy ze złożeniem.
Dobra, zakrętarka jest gotowa, przerobiona. Teraz chwila prawdy. Tak, tak oto została przerobiona. Silnik nie był, w silnik nie było ingerowane, więc, więc myślę, że wszystko powinno być ok. Załóżmy większą baterię. Zobaczmy, czy odkręci jakąś szpileczkę teraz nam pierwszą, lepszą w samochodzie. Dobra, do testów przyjdziemy innym razem. Jeżeli będzie mi się chciało oczywiście porównywać czarną z zieloną. Ale to chyba na jedno wychodzi, chociaż moim zdaniem czarna jest mocniejsza. Także to tyle, trzymajcie się, cześć.